Dzień dobry, jesteśmy w Centrum Spotkania Kultur. Dzisiaj będę rozmawiał o sztuce z panią Barbarą Sosnowską-Bałdygą. Bardzo mi przyjemnie Ciebie powitać, Basiu. I pierwsze pytanie takie tradycyjne, jak wspominasz okres studiów?
No, wspominam dobrze. Tak się składa, że no, było to bardzo dawno. W 65, 70 roku dyplom. Był to wspaniały okres, zresztą nieraz się mówi, że wspaniałe lata 60., prawda? Byliśmy taką grupą, nasz rok był bardzo mały, to było oczywiście w Toruniu, na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Nasz rok był grupowo bardzo niewielki, a pracownia liczyła 10 osób. Także znaliśmy się wszyscy bardzo dobrze, byliśmy olbrzymią, zgraną mocno grupą. Mieliśmy pełną swobodę właściwie pracy, prawie 24 godziny mogliśmy być w pracowni. Także każdy robił, właściwie wykonywał swoją pracę na pełnym luzie i był to czas wspaniały. Tym bardziej, że koleżeńską byliśmy taką grupą naprawdę zgraną. <clears throat> Dużo jeździliśmy po Polsce, z ramienia jakby historii sztuki zwiedzaliśmy, mieliśmy takiego wykładowcę, który bardzo intensywnie z nami jeździł, także to nas też integrowało mocno. A poza tym no, w pracowni byliśmy razem ze Staszkiem, także już <clears throat> i to też odgrywało rolę.
A czym jest dla Ciebie właśnie sztuka?
Powiem tak, że to nie jest coś jakby odrębnego z jakby codziennego życia i tak dalej. Nie traktuję sztukę jako jakiegoś coś nadzwyczajnego. Tak się złożyło, że wybrałam akurat ten zawód i postanowiłam właśnie być grafikiem, to mi najbardziej odpowiadało. I uważam, że to jest największym szczęściem, jeśli wybierze się to zawód i taki właśnie i się później w tym człowiek realizuje z wielką przyjemnością. Nie traktuję tego jako jakąś takiej świątyni. Jest to jakby odskocznia od naszego życia codziennego, nie zawsze radosnego, ale jest to odskocznia, jakieś takie ukojenie od codziennych obowiązków. Jest to oczywiście dużą przyjemnością tworzyć, wymyślać coś, chociaż nie zawsze jest to łatwe.
To w takim razie co cię inspiruje? Skąd czerpiesz inspirację?
Moimi inspiracjami na początku zresztą, bo trzeba zacząć od tego, że jako grafik realizowałam się w technikach metalowych i to były suchoryt, później już troszeczkę, już właściwie po studiach, <clears throat> bo dyplom to był chyba też suchoryt, ale i akwaforta, akwatinta, mniejsza z tym. W każdym razie suchoryt i były to jakieś elementy związane z przyrodą. Zawsze, nawet jeśli oglądałam jakieś fragmenty przyrody, to dla mnie właściwie główną jakby inspiracją był światłocień i światło, przede wszystkim światło. Ukochałam czerń od początku. Nigdy nie byłam, kolor mnie jakoś nie ciągnął. Ograniczałam jakby środki wyrazu. I to też było jakby w tych moich suchorytach, ale w pewnym momencie, i tutaj już właśnie muszę powiedzieć, w pewnym momencie, kiedy pojawił się komputer w naszym życiu, to było początek lat 90., to zauważyłam, że to jest właściwie to samo, które mnie interesują rzeczy, ale można to wyrazić jakby innym pędzlem. Długo było opowiadać, jak do tego dochodziłam, bo to rzeczywiście zdecydowanie samouk. Jeszcze dodatkową trudnością było, że no wiadomo, że nasze pokolenie <laughs> za bardzo angielskiego to nie znało, zresztą w ogóle nie miałam lektoratu angielskiego. <clears throat> Więc musiałam dochodzić nawet w tym sensie, że programy, które pojawiały się wtedy, to były wszystko w języku angielskim i metodą prób i błędów postanowiłam zmienić pędzel. Co niektórzy mi zarzucali, że to jest jakby odejście od technik klasycznych, że jakaś to w pewnym rodzaju zdrada. Byli tacy, ale ja się broniłam, bo uważałam, że to jest cały czas ten sam pędzel. Ale już pod koniec właściwie, jak robiłam suchoryt, to ograniczałam mocno formę. Właściwie ona się stawała bardziej abstrakcyjna, mniej jakby tematyczna, chociaż emocji w tym uważam jest dalej cały czas sporo.
Ale starałam się grafikę traktować jako coś w rodzaju formy znaku. Znaku oczywiście z dozą emocji, ale znak ten miał wyrażać jakby formę, może bardziej, może to tak na pierwszy rzut oka by się wydawało, że to są bardziej rzeczy formalne, ale tam jest duża doza emocji w tym związana i oczywiście inspiruje mnie zawsze światło, czerń i wydobycie właśnie jakichś takich punktów, które przyciągną wzrok. Dosłownie tam są właśnie w tej formie dla mnie są duże emocje. I to tak wyglądało i oczywiście już później coraz, kiedy te prace się jakby cała rozwijały, to moje opowiadanie, bo tak też mogę powiedzieć, zresztą prace na początku, które już były w tej grafice tak zwanej cyfrowej, nosiły takie przesłanie moje, to było opowiadanie. Chciałam po prostu przez tą swoją bardzo mocno określoną formę opowiedzieć coś, co jest na przykład na przekór takich form biologicznych. Na przykład taśma, która, bo zaczęłam od taśmy, taśma, która układa się w jakiś taki bardzo delikatny, miękki sposób. W moim wykonaniu była ona zrobiona na przykład w metalu, gdzie wiadomo, że metal jest oporny, jako materia jest oporna i na przekór tej formy starałam się to samo opowiadanie wyrazić za pomocą takiego metalicznego znaku. Zresztą ten znak metaliczny do dzisiaj chyba go używam i on mi najbardziej jakby oddaje te moje emocje. Muszę jeszcze powiedzieć, że w pewnym momencie doszłam do wniosku, że mogę też jeszcze bardziej opowiadać te swoje formy w treści. I był w roku 2018, kiedy byłam stypendystką, dostałam stypendium <clears throat> i postanowiłam zrobić cykl taki może bardziej treściwy w swoim wyrazie pod tytułem Nie zgadzam się. I to było wyrażenie jakby jakiejś mojej postawy i tak dalej, czyli po prostu już mniej abstrakcyjne to było, ale przyznam się, że miałam dużo trudności. Wymyśliłam sobie taki temat, ale później zrealizować to nie było to łatwe. Męczyłam się dość sporo, ale wydaje mi się, że wybrnęłam z tego za pomocą takich cyklów jak destrukcja, załamanie formy. Wydaje mi się, że sobie z tym poradziłam, ale nie było to proste. Także nie była to jeszcze taka, jak powiedziałam na początku, że dla mnie sztuka jest taką formą jakby relaksu. Nie, wręcz odwrotnie. Tu się trochę męczyłam, ale mam dużą satysfakcję, że chyba sobie z tym poradziłam.
Ale właśnie tak jak wspomniałaś, te formy metaliczne, one jakby mają swój kontekst, nie wiem, w naturze, czy one są po prostu wymyślone? Bo jak siadasz do komputera, prawda, czy robisz najpierw jakieś szkice, czy po prostu siadasz i coś, co masz wewnątrz, chcesz wyrzucić i próbujesz jakby w kontekście tych różnych programów, które masz w komputerze, opracować coś, co ma jednak jakieś znaczenie, prawda, i jakieś treści. Bo te metaliczne, takie wydawałoby się zimne formy, one istnieją właśnie w tym tle tej czerni, one wydobywają też i przestrzeń, ale też i całą ten format prostokąta nam komponują.
Tak, tutaj masz rację z tym, że muszę przyznać, że oczywiście zawsze się gdzieś w przyrodzie czy w naturze widzimy jakieś elementy, ale u mnie ten znak jest bardzo mocno jakby wyselekcjonowany i jak mówię, że staram się przetworzyć go właśnie taką formę niemożliwą. Na przykład właśnie te moje metaliczne, bo one najbardziej jakby światło łapią i tak dalej, w formę jakby niemożliwą na przekór formy. Dla mnie kiedyś inspiracją był taki grafik, to był Japończyk, on nawet Grand Prix zdobył chyba w 1994 roku na Triennale Międzynarodowym Triennale Grafiki w Krakowie. On się nazywał, zaraz ja sobie tutaj przypomnę, bo mam Toshimiro Hamano. I on rzeczywiście operował taką formą bardzo oszczędną, bo to mnie właśnie też jakby utwierdziło w tych moich zamysłach, że proponował taką formę bardzo oszczędną, która przekształcała się jakby w rzecz niemożliwą.
I to mnie mocno też wtedy zainspirowało. Mówię, to właśnie, to mnie cieszy, że załamanie tej formy w taką rzecz jakby niemożliwą. Co mówię, że zaczęłam od tej taśmy, wstążki metalicznej i później to dalej rozwijałam, ale to są na pewno elementy związane gdzieś z naturą, ale mocno wyselekcjonowane, jakby takie makro, wyjęte z przyrody makro, oczywiście odpowiednio przetworzone, bo zawsze się pojawiają takie formy w przyrodzie.
A
Tak to mogę powiedzieć.
jaką rolę odgrywa właśnie w twoim przypadku, w twojej twórczości przypadek? Czy na przykład właśnie, no, jak zasiadasz do tego komputera, no przecież to nie jest tak, że otwierasz go i nagle malujesz, robisz.
Nie, nie. Nie, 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 nie. Zdecydowanie tak. W ogóle u mnie to jakby kolej rzeczy jest taka, że wymyślam sobie jakąś formę, później ją jakby ustawiam, jak chcę ją zakomponować. Oczywiście używam później do programów też i 3D, ale przypadek jest dość, dość spory nieraz, dlatego że ułożenie światła nie zawsze mi się później zgadza z tym, co ja chcę wydobyć z tej formy i mocno jakby mocno szukam tego światła i nieraz się tak zdarzy, że akurat jest w tym momencie, to mi się podoba. Ale staram się bardzo jakby panować nad tym. To jest budowanie formy od początku. Tutaj nie ma takiej techniki, że gdzieś wybieram sobie tekstury jakieś przypadkowe i jak to się mówi, kopiuj wklej. Tego u mnie nie ma. Ja formę buduję od początku i łączę właściwie w trzech programach. Później efekt końcowy jest już taki no, mocno przeanalizowany, bym tak powiedziała, i nawet takim doprowadzam do jak największej syntezy. Chcę wydobyć z tej formy swoją taką mocno ograniczoną syntezę, żeby najbardziej zadziałało światło. To mnie najbardziej jakby ciągnie.
Czy w kontekście tych 50 lat twórczości, no to jest jednak pół wieku, czy zapadła ci gdzieś w głowie taka szczególna jakaś wystawa, gdzie nagle w kontekście czy przestrzeni galerii, czy jakiego nawet czasu, w jakim to powstało, że twoje grafiki nagle dla ciebie samej objawiły jakieś nowe wartości?
No.
Nie zastanawiałam się nigdy nad tym. Braliśmy udział w wielu, bo braliśmy udział też i w tych trienalach, takich największych wystawach graficznych w Polsce, czy gdzieś w międzynarodowych, ale przyznam się, że nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Właściwie, oczywiście obserwowałam różne prace, ale zawsze się przecież patrzy właściwie, co się dzieje w grafice, ale nigdy się nie zastanawiałam. Zawsze ta, no nie wiem, tak mi się wydaje, że te moje prace są takie jakieś, nie wiem, inne, wyizolowane, <laughs> nie wiem, jak to określić. W każdym razie nie było takiej wystawy, która mnie jakby tak specjalnie zainspirowała. Oczywiście poszczególne grafiki, ja nie jestem jakimś, tutaj odkrywam Amerykę, bo bardzo dużo prac mi się i naszych współczesnych grafików i tak dalej, bardzo dużo mi się podoba
Ale ja raczej mówię...
ale oszczędność formy jest jednak dla mnie najważniejsza.
Mhm. A powiedz, bo też wspominałaś, że tak celowo też używasz, właśnie nie używasz kolorów, ale jednak w twoich kilku pracach pojawia się czerwień.
Tak. Tak.
Czy ona ma jakąś właśnie jakieś znaczenie symboliczne? Dlaczego właśnie w kilku pracach ta czerwień się pojawia?
Doszłam do wniosku, że ta czerwień podkreśla jeszcze bardziej taką ascezę. I wydaje mi się, że właśnie a ona jest bardzo oszczędna. To jest tylko gdzieś pojawiająca się kreska, która jakby jeszcze bardziej podkreśla tą moją, no, tą moją oszczędność, a jednocześnie mocno tak dźwięczy. I przyznam się, że też, że to są taki zabieg troszeczkę techniczny, bym powiedziała.
Mhm. Czy poza twórczością masz jeszcze jakąś taką pasję, która w jakiś sposób albo cię jako artystkę resetuje, żeby nabrać takiej chwili trochę oddechu i takiej refleksji do tego, czy główną pasją jest jednak grafika i twórczość?
No nie powiedziałabym, że u mnie tylko grafika, twórczość jest główną pasją. Oczywiście tak się składa, że ze Staszkiem razem trochę mamy wspólne pasje. Oczywiście wiadomo, że życie codzienne jesteśmy mocno jakby związani z tymi sprawami naszymi rodzinnymi, chociaż mamy tylko właściwie jedną córkę, która też jest już też grafikiem, ale są i wnuki, także codzienne życie jest jakby narzuca jakby cały harmonogram, ale mamy swoje pasje. Oczywiście bardzo lubimy jeździć w góry.
Jesteśmy zaprzyjaźnieni z naszymi góralami i jak mamy tylko chwilę czasu i możliwości, zaraz tam wybywamy i tam się resetujemy, jak ty mówisz to, bo to jest rzeczywiście reset. Ten oddech i patrzenie na te nasze ukochane góry, nawet już teraz, już mając swoje lata, już nie możemy jakby się poruszać po tych górach, ale wystarczy, że popatrzymy na to. Poza tym przyroda nasza jest tak piękna, że staramy się poruszać po całej Polsce, gdzie jest to tylko możliwe. A tu bym jeszcze dodała jeszcze jeden element, bo to jest też bardzo ciekawy, wydaje mi się, w naszym tym 50-leciu, w tym naszym życiu, że jesteśmy mocno związani ze środowiskiem graficznym tutaj w Polsce. Zaprzyjaźnieni jesteśmy z wieloma grafikami i tak się złożyło, że już prawie około 30 lat jeździmy prawie w tej samej grupie co roku na tak zwane nasze spotkania. To są oczywiście takie prywatne jakby spotkania we wrześniu zawsze i spotykamy się co roku w kilkunastoosobowej grupie i nie możemy się doczekać, kiedy się spotkamy co roku, zawsze. I jest to coś wspaniałego. Zawsze wybieramy sobie różne miejsca w całej Polsce. W tym roku tak się składa, że przyjadą nasi koledzy do Kazimierza, ale byliśmy i nad morzem, i w górach, i na Białostocczyźnie, no wszędzie. Co roku w innych miejscach. Jest to coś wspaniałego, to grono naszych przyjaciół i wtedy sobie właśnie i omawiamy, i swoimi doświadczeniami i w dziedzinie grafiki, a szczególnie no, w takim codziennym naszym życiu.
Mhm. A właśnie w tym kontekście tych 50 lat, jakbym właśnie zadał takie pytanie dla ciebie właśnie teraz. Artysta to jest zawód, to jest powołanie, to jest sposób bycia. Kim dla ciebie jest artysta?
Nie lubię tego słowa artysta, <laughs> od tego trzeba zacząć, ale już jeśli, to oczywiście to jest zawód, dla mnie to jest zawód. Powołanie może, to tak się zdarza może akurat, ale nie ma nic lepszego niż wykonywanie tego zawodu z olbrzymią pasją, bo dla mnie zawsze jakby uprawianie sztuki jest olbrzymią pasją. Może wcześniej, kiedy byłam jeszcze młodsza, to pasją dla mnie było też projektowanie, tak zwana grafika projektowa.
I to też się tutaj jakby w tym mocno dobrze czułam. Ale jest to oczywiście swego rodzaju pasja, no bo bez tego się nie da, nic na siłę, ale powiązanie jedno z drugim to nie ma nic wspanialszego. Takie jest moje zdanie.
Cóż, ja bym jeszcze podrążył ten temat właśnie takiego przekazu, no bo tak, od 2 lat mamy tak, pandemię, żyjemy w takim ciągłym czasie takiego zagrożenia.
A no właśnie.
Teraz pandemia zeszła na jakby dalszy plan, wojna na Ukrainie i takie globalne zagrożenie. Czy to w jakiś sposób ten niepokój przekłada się, czy na przykład pracujesz teraz nad cyklem jakichś tego typu prac, żeby wyrazić te emocje, ten stan zagrożenia?
Muszę powiedzieć, że tak, że dla mnie jest to rzeczywiście, są to olbrzymie emocje. Codziennie rano się budzę, nie ukrywam, z olbrzymim strachem. I już zaczyna mi chodzić po głowie, że ja muszę to wyrazić w swoich pracach i mam już nawet pomysł, jak to zrobić, tylko jeszcze muszę to ująć jakby w ramy takie no już czysto artystyczne, ale zrobię to na pewno, bo są to emocje niebywałe. Nieraz tak sobie myślę, co to wszystko ma znaczyć, to nasze właśnie tutaj bycie w tej pięknej galerii i tak dalej, kiedy to zagrożenie jest z tyłu głowy gigantyczne. I to robi wrażenie. Robi to olbrzymie.
Ale może właśnie ta sztuka dzięki temu jest takim rodzajem terapii, no bo przecież nie możemy żyć na okrągło tymi wiadomościami.
Myślę, że tak. Myślę i to sobie tłumaczę, i to sobie tłumaczę i na pewno jest to terapią. Także w tym wypadku, chociaż widzę ten temat i nie jest on optymistyczny, ale nie chcę też robić jakiejś martyrologii, także jest to na pewno coś, co przeżywamy teraz gigantycznego. I myślę, że na pewno to się będę robiła na ten temat pracy. To znaczy nie na ten temat, ale z tych emocji, o tak bym powiedziała.
Bardzo dziękuję za rozmowę, no i gratuluję tego jubileuszu.
To ja dziękuję.
50 lat jednak, to tak jak powiedziałem, to jest pół wieku pracy.
A no tak, tak się składa, ale przyznam się, że jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, że jesteśmy tu w tej galerii, bo jestem szczęśliwa.
Dziękuję jeszcze raz i gratuluję.
<laughs> Dziękuję.